Już za chwilę zapraszamy na Dzień Dobry TVN.
Oni wszyscy tu byli, aby wygrać. Ale gra okazała się trudniejsza, niż mogło się wydawać. Myślisz, że zrobisz to lepiej?
Sprawdź się i weź udział w castingu. Szczegóły na TheTraitors.tvn.pl. Która para wygra niesamowitą nagrodę? Magda i Łukasz.
Chciałam zapytać.
Iza i Wojtek.
I znowu jestem cały czas w tyle procedurze.
Kasia i Arek.
No nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie wygrali.
Zróbmy sobie dom. Na żywo wielki finał w poniedziałek o 20:55 w TVN.
Będziemy coś Państwu dodawać do wiedzy, którą już macie. Bo my zawsze mamy coś do dodania.
Podcast polityczny Arlety Zalewskiej i Konrada Piaseckiego już teraz w TVN24+. Oliwka ma 7 lat. Każdy jej dzień to walka. Walka z bólem. Walka o lepsze jutro. O każdy krok. Pomóżmy Oliwce przejść przez życie z uśmiechem na twarzy.
Bez nas to się nie uda.
73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie TPay.
Jak lato, to ruch. Jak ruch, to wypoczynek. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na lato w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro. Taobao Chili. Smak w każdej chwili. Jak więcej niż darmowe dostawy, to też darmowe zwroty.
Jak więcej niż oszczędności na dostawach, to smart okazje dla smartowiczów i zbieranie smart monet. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i ciesz się nowymi sposobami na oszczędzanie. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści. Jak tak, to Allegro.
Sponsorem programu jest producent leku Dezamigren. Na ostre napady migreny. Dezamigren.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Jak to się mówi, dawno się nie widzieliśmy, więc kłaniamy się nisko, Ewa.